Cześć, nazywam się Karolina Żurańska i wraz ze swoim mężem Piotrkiem zdecydowaliśmy się niedawno założyć kanał na YouTubie, który będzie taką platformą dla wielu, mamy nadzieję wielu rodziców, którzy potrzebują wsparcia i takiego dopingu. Jesteśmy rodzicami dwuletniej Zuzanny, ponad dwuletniej, i myślę, że mamy już nazbierane trochę doświadczenia, którym bardzo chętnie chcemy się z Wami podzielić. Ten kanał będzie miał przede wszystkim na celu, tak jak powiedziałam, wsparcie rodziców, jakieś poradnictwo, minimalne udzielanie wskazówek, ale przede wszystkim będzie takim fajnym, spójnym materiałem, który połączy Wam teorię, z jaką stykacie się w bardzo wielu źródłach, z praktyką. Zobaczycie, co sprawdzi się u Was, a co nie. Intuicyjnie i emocjonalnie bliski jest nam nurt wychowania w rodzicielstwie bliskości. Większość zasad tego wychowania bierzemy raczej intuicyjnie, natomiast to, co jest sednem naszej udanej współpracy, to wydaje mi się przede wszystkim spójność, równe zaangażowanie. I nie mówię tu o zaangażowaniu czasowym, bo jest to, wiadomo, niemożliwe, natomiast mówię o zaangażowaniu emocjonalnym i przede wszystkim bliska współpraca. Tak jak już powiedziałam, przede wszystkim jesteśmy rodzicami ponad dwuletniej Zuzanny i mamy już, uważam, duże doświadczenie zarówno z tymi pozytywnymi stronami rodzicielstwa, jak i z tymi negatywnymi. Dlatego chcielibyśmy tutaj skupić się na tym, żeby Was wspierać, dopingować, a przede wszystkim też przeanalizować trochę, jakie kwestie się nam bardzo sprawdziły, które kwestie były dla nas problematyczne i które kwestie kompletnie nie zagrały i co też nam stanowiło dla nas taki dystraktor, tak? Co nam przeszkadzało i co nam do dziś przeszkadza w prowadzeniu tego procesu wychowania i osiągnięcia takich celów, jakie sobie na początku założyliśmy, myśląc o tym, jakimi chcemy być rodzicami dla naszej córki. W przestrzeni publicznej, w social mediach bardzo dużo ostatnio mówi się o tym, że warto zaspokajać swoje potrzeby, skoncentrować się na tym, żeby samemu się pozytywnie naładować, żeby też mieć energię i siłę do opieki, skutecznej opieki nad dzieckiem. I my właśnie chcielibyśmy też Wam pokazać obraz tego, jak funkcjonuje nasza rodzina i w jaki sposób nasz przykład jest w stanie zmotywować Was do tego, żeby osiągać swoje cele. Szukając rozwiązań naszych problemów, Spotkaliśmy się z artykułami, blogami, filmikami, które przygotowane były na podstawie bardzo treściwej teorii. Tam punkt po punkcie przedstawione były zasady, jak na przykład radzić sobie z buntem dwulatka, jak opanować jego histerię. I absolutnie jesteśmy propagatorami takich artykułów, bo one stanowią background wszystkich kolejnych naszych decyzji. Natomiast to, co musimy uwzględnić, to przede wszystkim to, że ta teoria stanowi pewien ważny punkt odniesienia w ogóle w starcie radzenia sobie z buntem dwulatka. Natomiast trzeba to też przefiltrować przez kolejne punkty, a kolejnym etapem takiego procesu jest przemyślenie, przeanalizowanie, przyjrzenie się sobie, jakim ja jestem człowiekiem. Bo to ja jako opiekun mam tak naprawdę ogarnąć tego dwulatka. I jeżeli ja mam pewne wady, no tak na przykład jak ja przeanalizowałam, mam wadę brak cierpliwości. I jeżeli to nakładam na swoje dziecko, to ta cała teoria, która jest opisana w książkach, w artykułach i w badaniach klinicznych, ona jest nieskuteczna. Co mi jest potrzebne? Potrzebne jest mi przemyślenie, jakie jest moje dziecko i jaka jestem ja, bądź jaki jest mój partner. Najważniejsze to jest dostrzec tą indywidualność. I może to jest troszeczkę oklepany slogan, ale dla mnie uważam, to jest mega ważne, jeżeli skupimy się na tym, jak działa nasze dziecko, jakie ma cechy charakteru, osobowość, temperament. Nie ma drugiego takiego samego człowieka. Tak samo każde dziecko radzi sobie inaczej z różnymi sytuacjami. Są pewne kryteria, pewne ramy, ale to, co jest mega istotne, to to, żebyśmy popatrzyli na pryzmat wychowania i postępowania z naszymi dziećmi właśnie w sposób indywidualny. I jeżeli spotykamy się z takimi teoriami specjalistów, praktyków, a nie są to porady indywidualne, no to wtedy mamy trudniejsze zadanie, bo musimy to wszystko przełożyć przez kalkę konstelacji cech naszego dziecka. Więc tworzymy tak naprawdę, nasze dziecko tworzy kontekst rozwiązywania tych sytuacji trudnych. I teraz przechodzimy do rozwinięcia, czyli co się będzie działo na tym naszym kanale. Przede wszystkim chcielibyśmy poruszać się w obrębie tematów bardzo ważnych dla rodziców. Niejednokrotnie spotkałam się z tym, że w naszym towarzystwie, które ma już swoje dzieci, są takie pewne sztampowe tematy, które są bardzo często poruszane w środowisku rodziców. I niejednokrotnie pojawia się wiele pytań, jakby jak to zrobiłaś, co podziałało, kiedy mieliście problem, kiedy to się pojawiło. Więc będą to tematy które po kolei nas też spotykały. Nie wiedzieliśmy dokładnie kiedy, ale były to takie istotne kamienie milowe w rozwoju naszej Zuzi. Czyli porozmawiamy o tym, jak macierzyństwo zmienia obraz świata mamy, jak mama w tej roli się odnajduje na początku, kiedy mogą pojawić się problemy i jak wygląda świat mamy. Porozmawiamy też, jak już wspomniałam wcześniej, rodzicielstwo bliskości jest jakoś nam tam ideologicznie bliskie, więc będziemy poruszać kwestię co-sleepingu, potem też zmiany tego łóżka na swoje, w swoim pokoju, tak jak Zuzia przeszła do swojego łóżeczka. Będziemy rozmawiać o chustonoszeniu, o nosidle, będziemy rozmawiać o tym, jak poradziliśmy sobie z odpieluchowaniem, nocnikiem i toaletą, jak wyszło nam ogarnianie buntu dwulatka, co stanowiło dla nas największe wyzwanie. I zaproszę do tego kanału i do filmików swojego męża, który będzie mi partnerował. Oczywiście jeszcze zapomniałabym o jednej ważnej rzeczy, która dla mam jest absolutnie istotna, czyli laktacja. Laktacja długa, bo karmiłam Zuzię praktycznie do Sylwestra, więc Zuzia ma ponad 2 lata. Była to świadoma decyzja, ale chciałabym też omówić szerzej ten temat, bo nie jest to proste w takim odstępie czasu zarówno dla mamy, jak i dla dziecka. Kto będzie dzielił ze mną kanapę na nagraniach? No, zdecydowaliśmy jednogłośnie, że będzie to mój mąż Piotrek, ponieważ absolutnie jest strategiczną osobą w naszej rodzinie. Bierze bardzo dużo obowiązków na siebie związanych z wychowaniem Zuzi już od początku, już od dnia jej narodzin. Żartował sobie zawsze, że jak się narodzi Zuzia, to wtedy będzie mógł odpocząć i w końcu będzie miał z kim oglądać mecze, których jest pasjonatą, i to się absolutnie sprawdziło. Zuzia niejednokrotnie była przez niego kangurowana przy Manchesterze albo Barcelonie. On bardzo często też okazał się dla mnie wsparciem w wielu kryzysowych sytuacjach. Spędza dużo czasu z Zuzią, bardzo dobrze ją zna, zna jej nawyki, zna jej potrzeby i intuicyjnie wspiera mnie w tych momentach, w których jestem już przeciążona i w których po prostu sobie przestałam radzić. Uważam, że jego komentarze, jego rady i jego intuicja są zasługą naszego sukcesu. Pierwszym tematem, jaki zdecydowaliśmy się poruszyć i omówić na tym kanale, jest pobyt naszej Zuzi w klubie Malucha. Nie zdecydowaliśmy się po skończeniu roku naszej córki, nie zdecydowaliśmy się posłać jej do żłobka. Znaleźliśmy sobie alternatywne miejsce. Trochę więcej dowiecie się o tym, oglądając załączony fragment wywiadu, który udzieliłam do programu Dobre Historie jako uczestniczka tych zajęć.
Kiedy tutaj trafiliśmy, Zuzia skończyła rok i odczuliśmy, że nasz pobyt w domu staje się coraz bardziej taki monotonny, zabawki, które ma, stały się dla niej bardziej nużące. Ja musiałam też wkładać o wiele więcej wysiłku, żeby ją czymś zaciekawić. Stąd też zaczęłam szukać w internecie pomysłu na to, jak regularnie zorganizować lepiej czas mojemu dziecku. Bardzo dużym benefitem spotkań w Pajacyku jest to, że Zuzia wchodzi w grupę ze mną. Ja jestem w stanie kontrolować to, jak ona współgra z dziećmi, więc dzieci lepiej sobie wtedy radzą z trudniejszymi sytuacjami, bo my nad nimi trochę rozstawiamy parasol przez te 3-4 godziny, kiedy tutaj jesteśmy. To jest miejsce bardzo przyjazne, miejsce bardzo bezpieczne i miejsce przede wszystkim o świetnej atmosferze, którą, nie ukrywam, tworzy na pewno Ania, bo ona dba o to każdego dnia, żeby było tu przyjaźnie i żeby dzieci były tutaj szczęśliwe.
Materiał ten będziemy kierować zwłaszcza do rodziców, którzy zdecydowali się po urlopie macierzyńskim pozostać z dzieckiem w domu i kontynuować urlop wychowawczy. Zrobili to dlatego, że mieli takie podejście mentalne, nie mieli presji finansowej, bo naszym celem absolutnie nie jest krytykowanie instytucji żłobków jako takich. Znamy ich zalety i wiemy, że potrafią także one bardzo dobrze przeprowadzić dziecko przez proces socjalizacji, aczkolwiek chcielibyśmy znaleźć posłuch wśród rodziców, którzy właśnie zdecydowali się na urlop wychowawczy, ale do końca przeszkadza im już siedzenie stale z dzieckiem w domu. My na przykład jesteśmy rodziną, która tutaj w najbliższym otoczeniu w Olsztynie nie ma rówieśników w rodzinie dla swojego dziecka i też chcieliśmy trochę Zuzi ułatwić proces socjalizacji, znajdując jej miejsce, w którym będzie potrafiła mieć towarzystwo, fajną zabawę, aczkolwiek, tak jak wspomniałam tam w wywiadzie, będzie nad nią jeszcze trochę rozstawiony mój parasol bezpieczeństwa, który pomoże jej w radzeniu sobie z tymi sytuacjami trudnymi, które, jak dobrze wiemy, roczne dzieci, ponadroczne, no, trudno przechodzą w takim spędzaniu czasu w zabawie albo w poznawaniu swoich rówieśników. Po pierwszych urodzinach naszej Zuzi doszliśmy do wniosku, że nie czujemy się komfortowo z tym, aby posłać Zuzię do żłobka. Z uwagi na to, że nie byliśmy do końca przekonani, że potrafi ona dobrze opisać nam różne sytuacje, powiedzieć, czy czuje się dobrze w nich, czy czuje się źle, dać nam jakieś wskazówki a propos tego, w jakim jest nastroju w danym miejscu, czy się tego miejsca boi, czy dobrze się w tym miejscu czuje. No i stwierdziliśmy, ok, zostajemy z Zuzią w domu, znaczy ja zostaję, Piotrek pracuje i dzielimy się opieką. I Zuzia skończyła roczek w październiku, a ja w styczniu zaczęłam skarżyć się na swoje samopoczucie, ponieważ czułam się już znudzona i trochę przytłoczona tą monotonią dnia z Zuzią. Doszliśmy do wniosku, że warto by było znaleźć takie miejsce, w którym mogłybyśmy wspólnie spędzać ten czas i nadałoby to trochę takiego tempa naszemu tygodniowi. W okolicy znalazłam miejsce o takim profilu. Była to Fundacja Aktywnej Rodziny Pajacyk. I tam też przygotowane były 3 sale dla dzieci, cały repertuar zajęć od poniedziałku do piątku. I też poszłyśmy tam z ciekawością na pierwsze zajęcia. Okazało się, że jest to miejsce fenomenalne dla nas, gdzie nie tylko Zuzia mogła się świetnie bawić i poznawać nowe koleżanki i kolegów, ale też ja mogłam znaleźć chwilę wytchnienia i kontakt nawiązać z mamami. Czasem były to moje rówieśniczki, czasem osoby starsze ode mnie, młodsze i też każda z nich miała coś ciekawego do powiedzenia, więc jeżeli miałam wątpliwości względem jakiegoś tematu, to mogłam to poruszyć na spotkaniach i zawsze znalazłam jakąś informację zwrotną, jakiś wydźwięk. Były tam różnego rodzaju zajęcia, na które się zapisywałyśmy. Spotkania były od godziny 10 około do godziny 13, 14. Więc tak naprawdę dzięki pobytowi w tym klubiku mocno usystematyzował się nam tydzień i stał się on o wiele ciekawszy, ponieważ Zuzia, wracając z takich zajęć, była tak bardzo zmęczona i tak bardzo przebodźcowana, że pięknie spała mi co najmniej półtorej godziny, gdzie ja w tym czasie mogłam skupić się na tym, żeby załatwiać swoje sprawy, zrobić obiad i zadbać o dom. A potem, kiedy się wybudziła, to szłyśmy sobie na dwór i praktycznie dzień już nam się powoli zamykał.
To są bardzo ważne plusy. O atmosferze w takich miejscach wspominam też w tym wywiadzie, ponieważ bardzo ważną rolę odgrywa gospodyni takiego miejsca i prowadzący te zajęcia. Myślę, że Zuzia nabrała pewności siebie bardzo dużej wśród tych dzieci. Kiedy pojawiały się jakieś zgrzyty, sytuacje trudne, to wtedy albo ja, albo druga mama wkraczała w tę sytuację i próbowała jakoś złagodzić tę ekspresję. Dzieciaki potrafiły się tam świetnie bawić. Były tam zabawy też integracyjne, swobodne działania, więc to nie było tak, że ja ciągle kontrolowałam swoje dziecko i z nim tylko spędzałam czas, ale czasem bawiłam się z dziećmi swoich koleżanek. Zuzia miała swobodną przestrzeń do tego, żeby sobie działać tak, jak ma na to ochotę, a ja zajmowałam się piciem kawy. Chciałabym Wam też powiedzieć o tym, jak ukształtował się trochę charakter naszego dziecka dzięki temu, że brała udział w zajęciach w klubiku Malucha. Zuzia wyróżnia się pewnością siebie. Nie pamiętam takiego momentu, w którym mogłabym powiedzieć, że Zuzia odczuwała lęk separacyjny. Zuzia po prostu miała na tyle takie poczucie, że ja gdzieś tam zawsze jestem, kiedy sobie nie radziła z czymś, na przykład z podzieleniem zabawki albo z kolejką na zjeżdżalnię. Ja wtedy podchodziłam, tłumaczyłam jej i uważam, że to, kiedy jestem w stanie dziecku przekazać takie wytłumaczenie tej sytuacji, ja osobiście, pozwala jej na to, żeby ona czuła się pewniej w sytuacjach, kiedy już mnie zabraknie. Dwuletnie dziecko, wiadomo, jest bardziej kompetentne, jeśli chodzi o mowę, ale też znacznie więcej rozumie tego, co dzieje się dookoła niej. I tak samo jak Zuzia czasem wykazywała się zachowaniami, które nie do końca są społecznie akceptowane, wtedy ja czuwałam nad tym, żeby to wszystko jakoś rozmyć i tak naprawdę złagodzić, nie? Więc tutaj był duży benefit tego, że spotykałyśmy się w parze z innymi dzieciakami. Zuzia nie tylko w pajacyku wykazywała się takimi cechami, podobnie zachowuje się do dziś na placu zabaw, w sklepie, w jakichś takich przestrzeniach publicznych. Nawet w momencie, w którym na trawniku spotka chłopca, z którym chce się pobawić, kopiąc nogami i biegając po trawie.
I ma taką swobodę w działaniu, ma taką otwartość towarzyską, co mi intuicja jako matki podpowiada, że jest to zdecydowanie nie zasługa przede wszystkim naszego charakteru i naszej otwartości, którą uważam, że też wykazujemy, ale głównie tego, że ona po prostu w tym otoczeniu i w tym środowisku czuła się bezpiecznie i czuła się zaopiekowana. Przyszedł taki czas, gdzie oboje z Piotrkiem czuliśmy już, że zbliża się dzień podjęcia decyzji, że Zuzia w którymś momencie musi zacząć żłobek. Wiedzieliśmy już, że pobyt w klubiku był dla niej taką adaptacją do żłobka. I stwierdziliśmy, że zapiszemy Zuzię od skończenia 2 lat. Byliśmy ciekawi, jak będzie przebiegała ta adaptacja i jak Zuzia wkomponuje się w grupę, która jest już utworzona, bo żłobek ruszył od września. Liczyliśmy na informację zwrotną ze strony cioć opiekunek. No i tak naprawdę mogę powiedzieć, że zaliczyliśmy sukces w tej materii, ponieważ oczywiście Zuzia odreagowywała to, że spędza ten czas beze mnie, ale okres adaptacji generalnie trwał 2 tygodnie i potem Zuzia już nie protestowała przeciwko tej rozłące, na czym ja się skupiłam. Zauważyłam, że to dziecko ma potrzebę podkreślania, że mama na pewno wróci. Więc obiecałam jej, że będę ją odbierać, że zawsze przyjadę, że nie zostaję tu na zawsze, że ten dzień się skończy i ja ją odbieram. To spowodowało, że ona miała takie poczucie, że okej, jest mi przykro, że rozstaję się z tobą na kilka godzin i wcale mi się to nie podoba, ale dobrze, postaram się jakoś fajnie bawić i wiem, że po mnie wrócisz. I ten moment odbioru był dla niej bardzo często emocjonalny i ona bardzo często siadała na podłodze i zaczynała płakać. Tak działo się przez pierwsze ze 4 tygodnie. No ale potem powoli się ubierałyśmy bez pośpiechu, łagodziłyśmy ten stan, dostawała pierś ode mnie, żeby się troszkę uspokoić, ulubione maskotki. I tak naprawdę po tym miesiącu, do dnia dzisiejszego, dostajemy takie opinie, że Zuzia jest bardzo odważna, bardzo ładnie weszła w grupę, zaadaptowała się z regułami tak naprawdę żłobka, że woła mamę przed drzemką, no ale już spokojniej budzi się po i tak naprawdę widać po niej, że sama zaakceptowała tą rozłąkę.
Śmieliśmy się, że Zuzia mówi, że mama idzie do pracy, tata idzie do pracy i Zuzia też idzie do pracy. Teraz już po 3 miesiącach pobytu w żłobku Zuzia mówi, że idzie po prostu do uniwerka, już nie idzie do pracy, więc chyba też przestała traktować to miejsce jako swój obowiązek. Dobrze, tak więc przyszedł czas na podsumowanie. Mam nadzieję, że wsłuchaliście się w to, co zostało przeze mnie Wam przekazane. Mieliście jakieś refleksje, jakieś spostrzeżenia, może rozwialiśmy też niektóre dylematy, coś podpowiedzieliśmy. Następnym tematem w kolejnym odcinku będzie laktacja, którą przygotuję dlatego, że uważam ten proces w naszym przypadku już za zakończony. Był on długotrwały i nie będę się stricte zajmowała tym, dlaczego mleko naturalne, jak karmić, jakie pozycje i tak dalej, tylko będę raczej analizować przygodę z decyzją o długotrwałym karmieniu piersią i dlaczego akurat tak, jakie miało ono plusy, a jakie niestety miało też ciemniejsze strony i co w ostatnich miesiącach już też powodowało to przedłużenie karmienia. I dlaczego akurat ja, bo nie chcę zachęcać tutaj do krótkiego bądź długiego karmienia, ale chcę się po prostu podzielić refleksją, dlaczego w moim przypadku pojawiła się już taka gwiazdka, że chyba czas to zakończyć. Jeżeli spodobał Wam się materiał, to tutaj mój mąż podpowiada, że warto by było kliknąć lajka i subskrypcję. Dzięki serdeczne, zapraszam ponownie.